Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus pokazuje nam dwie rzeczy. Pierwsza to taka, że sama pokusa nie jest jeszcze grzechem, że sama pokusa nie czyni nas ludźmi grzesznymi, bo On również był przez szatana kuszony na pustyni. Ale kwestia tego, jak my chcemy walczyć z tą pokusą. I drugą ważną rzeczą jest to, że Jezus w tej walce nie zostawia nas samych. On się po to narodził, po to przyszedł na świat, aby dać nam przykład, jak z tą pokusą sobie radzić. I te słowa, które wypowiedział, że nie samym chlebem żyje człowiek, że napisane jest, Panu Bogu swemu będziesz oddawał pokłon i Jemu będziesz służył, że nie będziesz wystawiał Pana Boga na próbę. Jeżeli w twoim sercu te słowa będą czymś ważnym, jeżeli w swoim sercu uczynisz te słowa drogowskazem swojego życia, że nie samym chlebem żyje człowiek, że jest coś więcej niż to, co nas otacza, że są większe wartości niż same wartości materialne, że Panu Bogu będę oddawał cześć, tylko Panu Bogu będę służył, że jest jeden Bóg, że czasem różne przedmioty, różne rzeczy, różne osoby mogą stać się dla mnie bożkiem, ale ja wiem, że mam jedynego Boga, któremu chcę służyć i którego nie będę wystawiał na próbę. Właśnie wtedy będzie ci łatwiej walczyć z twoją pokusą, z tym wszystkim, z czym przychodzi do ciebie szatan, aby wyrwać z twojego serca dzieciństwo Boże, abyś nie był dzieckiem Bożym, abyś miał to zabrane przez Niego. Jezus w tej walce nas wspiera, w tej walce chce być z nami i daje nam dziś konkretny przykład. Usłyszane Słowo Boże zazwyczaj rodzi w nas jakieś konkretne przemyślenie i postanowienie. Może niech dzisiejszy dzień, dzisiejsza Ewangelia będzie takim wezwaniem do tego, abyś pochylił się nad tym, co jest twoją największą pokusą, abyś może zrobił sobie porządny rachunek sumienia, który może gdzieś tam został już zaniedbany, abyś pochylił się nad swoją codziennością i zobaczył, co tak naprawdę najbardziej odciąga cię od Boga. Bo gdy poznasz swoją pokusę, gdy zobaczysz, co nie pozwala ci kroczyć drogą świętości, wtedy będziesz wiedział, jak z tym walczyć i jak z tym sobie radzić.